Witam Was w kolejnym filmiku z serii Pomagajmy zwierzętom. Jest to już drugi odcinek z tej serii. Jeżeli nie widzieliście pierwszego, to link do niego znajdziecie pewnie w opisie tego filmu. Ta seria polega na tym, że ja w filmach pokazuję Wam, jak w jakichś drobnych rzeczach pomagam zwierzętom. Po to też, aby może zachęcić niektóre osoby, które jeszcze nie pomagały, właśnie do pomocy zwierzętom. Chciałam Wam bardzo podziękować za komentarze pod poprzednim filmem.
Bardzo się cieszę, że wśród Was jest właśnie aż tak wiele osób, które pomagają zwierzętom, które je adoptują oraz dokarmiają.
I ja niedawno byłam właśnie w taką powiesić też te kule nie tylko tutaj przed oknem, tylko też na dworze. Teraz tą kulę dla ptaków też powieszę właśnie na dworze, żeby mogły ptaki sobie jeść. A teraz pokażę Wam filmiki, właściwie takie urywki z filmików, które nagrałam Wam przez ostatnie kilka dni, jak karmiłam tego małego kotka. Zapraszam Was do oglądania tych filmików i przypominam, że one są z kilku dni. Idziemy teraz nakarmić koty bezdomne. Tu mam taką karmę dla nich. Tu idę z Sonią. I tu widzicie już tego kotka małego, który zaraz będzie sobie jadł.
Teraz idę nakarmić tego kotka, ale nie tylko jego, tylko także inne koty, ponieważ tam jest więcej tych kotów, tylko mi nie udaje się akurat ich nagrać, ponieważ tamte zazwyczaj są wieczorem, a wieczorem już jest tak ciemno, że nic by na filmiku nie było widać. I mam dla niego tutaj, otworzyłam, dam mu trochę tych przysmaków oraz jakieś karmy mokre, może wezmę tą, zobaczę jeszcze. Tutaj jest ten kotek. Mam dla niego takich przysmaków, dam mu troszkę. I tutaj dam jeszcze mu tutaj taką karmę. A teraz je sobie te smaczki. Karmę włożyłam mu do takiego pudełeczka. I ja sobie tą karmę. Chyba mu smakuje to. No już wam wspominałam o tym kotku, że ma on gdzieś pół roku. Jest on takim trochę dzikim kotkiem, bo on urodził się już bezdomny. I nie był nigdy u nikogo w domu. Więc to nie jest, że ktoś go wyrzucił, tylko chyba urodził się bezdomny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo ja go kilka miesięcy temu widziałam właśnie, jak był taki bardzo malutki, teraz jest trochę większy. Więc tak gdzieś wydaje mi się, że prawdopodobnie ma pół roku. 6 miesięcy, może 7, nie wiem. Ale coś w tym rodzaju. A i on właśnie jest dziki i nie da się na przykład głaskać. Tylko tak da się podejść, się go karmi, ale nie daje się głaskać.
Jeżeli chodzi o pomaganie pieskom, to ja też pomagam tej dużej Soni, którą często widzieliście na filmikach. Ona nie jest bezdomna, ma dom, ma gdzie mieszkać, ale jednak potrzebuje też pomocy, takiej jak dokarmianie jej oraz czasami zabranie na jakiś dłuższy spacer. I teraz ją Wam pokażę na filmiku przez chwilę.
Tutaj spotkaliśmy dużą sonię. Ona nie jest bezdomna, ona ma dom. Ale pokażę wam ją w filmiku.
Na koniec tego odcinka chciałam Wam wspomnieć o schronisku, właściwie przytulisku dla bezdomnych zwierząt, głównie psów, w Busku Zdroju. Jeżeli ktoś z Was mieszka niedaleko tego miejsca, to oczywiście tam bardzo chętnie potrzebują osoby, które mogłyby powyprowadzać psy. Także gdybyście może potrzebowali zaadoptować jakiegoś pieska albo ktoś z Waszej rodziny lub znajomych, może jakichś dalszych nawet, zastanawia się nad adopcją psa, to właśnie możecie zwrócić uwagę na to schronisko. Tam mają bardzo dużo fajnych piesków, które czekają na domy. Ale też właśnie w tym to schronisko będzie zlikwidowane prawdopodobnie chyba za rok, dlatego do tego czasu muszą wszystkie te pieski znaleźć dom. Dlatego możecie tam zajrzeć albo polecić to schronisko swojej rodzinie lub znajomym, którzy chcieliby albo mają w planach adopcję pieska. Możecie oczywiście też pomóc w inny sposób, jeżeli nie możecie zaadoptować. Możecie także właśnie udostępniać zdjęcia z tego schroniska lub dawać je do jakichś ogłoszeń, aby więcej ludzi zobaczyło te pieski i mogło je zaadoptować. W tym filmiku to jest wszystko i do zobaczenia w kolejnych filmach.